Jestem fotoreporterem, nazywam się Bogdan Kułakowski. Pracowałem ponad 42 lata w prasie śląskiej, w dziennikach, tygodnikach i w agencjach.
Dawna piosenko, piosneczko, mocnaś ty jak kamień. Już zachodzi czerwone słoneczko, a ty zawsze z nami. Już zachodzi czerwone słoneczko, a ty zawsze z nami.
I wtedy, kiedy rozpocząłem pracę w Trybunie Robotniczej, nie zdawałem właściwie sobie sprawy z tego, że wszystko jest tak specjalnie sterowane. Była w gazecie przede wszystkim olbrzymia autocenzura. Było zlecenie na jakieś zdjęcie i to zdjęcie musiało być wykonane, nawet gdyby nie było tego tematu. Przypominam sobie, kiedyś przyniosłem ze żniw zdjęcie jednego kombajnu. Były pretensje do tego zdjęcia. Powiedzieli mi, słuchaj, jutro jedziesz w to samo miejsce i zobaczysz, jak to się robi. Kiedy przyjechałem, to się okazało, że tam jest 18 kombajnów. Tnął wszystko <laughs> równo. Także nie mogłem w ogóle objąć tego obiektywem. Czasami można było opublikować coś w rodzaju fotoreportażu, ale to były wyjątkowe okazje, na przykład 1 maja lub jakiś czyn partyjny. Nie pisano o trupach znalezionych nad ranem w krzakach, nie pisano o tym, że pełne izby wytrzeźwień były. Wszystko musiało być radosne, wesołe. Zobaczyłem, że leży koń zabity przed karawanem, takim drewnianym, dużym karawanem z krzyżem. Więc wysiadłem. Miałem przy sobie wtedy Rolleiflexa dwuobiektywowego i dwie klatki filmu nienaświetlone. To się odbiło w środowisku i w ogóle w redakcji dużym echem. Gratulowano mi, Polała się jakaś wódeczka. Było bardzo wesoło i uroczyście. Obiecali, że w gazecie miało się ukazać. Są te ach i ochy, wszystkie gratulacje, ale nie wydrukowali zdjęcia. I spytałem go dlaczego. On mówi: stary, czyś ty zwariował? Ty myślisz, że ja mogę wydrukować zdjęcie, na którym jest krzyż i ksiądz?
To właśnie my, Polacy to ja i ty. Chyba tylko wojny czas może znów połączyć nas.
Tuż przed stanem wojennym atmosfera była nieco taka zawięszczona. Myśmy się orientowali, że coś się dzieje, ale właściwie nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, że będzie stan wojenny. Ja pamiętam Barbórkę, która odbywała się w Bytomiu wtedy z udziałem Prymasa Glempa. Była duża msza w Bytomiu i później zjazd do kopalni Rozbar. Miał być duży reportaż, fotoreportaż w Panoramie, ale Panorama ta miała wyjść z datą 13 grudnia, no i nie wyszedł. Za te zdjęcia zresztą zostałem wywalony z pracy. Wtedy wszyscy fotografowali zorkami, jakimiś fiedami, po prostu takim złomem fotograficznym. Natomiast ludzie pracujący w prasie na etatach z miejsca na wejściu dostawali fantastycznego Rolleiflexa dwuobiektywowego, świetne lampy błyskowe i przede wszystkim materiały. Były to i Fordy lub Kodaki, filmy, o których można było tylko marzyć, znało się z jakichś reklam, z pism, które przemycano wtedy z zachodu. Ten sprzęt i jakość pracy całkowicie wynagradzała pracę w tym miejscu i pewne takie ograniczenia, które wtedy były. Przyznam, że myśmy wtedy fotografowali wyłącznie to, na co było zlecenie w redakcji. Dopiero kilka lat później zacząłem rozglądać się, jakby wracać do tej fotografii, którą uprawiałem poprzednio. Zdarzało mi się fotografować rzeczy, które chowałem do szuflady, bo wiedziałem, że nie mają szansy, żeby wyszły na łamach gazety. Ja się zastanawiałem, czy nie powinienem się wstydzić tego, że pracowałem w gazecie partyjnej, uprawiającej taką propagandę w ten sposób. I właściwie chyba się nie wstydzę tego. Te zdjęcia zawierają duży element prawdy. One są w tej chwili odczytywane jako właściwie świadectwo tamtych czasów. Myśmy mieli jednak mimo wszystko dostęp do miejsc i zdarzeń nie za bardzo dostępnych dla ludzi z zewnątrz. Potem okazało się, że nagle z tej grupy fotoreporterów, którzy pracowali, to kilku wyleciało z roboty. Tylko dlatego, że właściwie do końca byliśmy niezależni, nie uderzyliśmy się w piersi.